Siemka, cześć wszystkim. Ten odcinek jest, no to już widać od samego początku, taki roboczy, bo nie mam nic, co mam wam, co bym miał wam do zaprezentowania. Poza, znaczy no w sumie jeszcze niegotowym mostem. Kończę balustradę, a właściwie to ją zmieniam. Więc no na miniaturce będzie. Pod koniec filmu też wstawię zdjęcia, jak już skończyłem. A teraz po prostu nagrywam, bo mam czas, żeby mówić. I no, ten odcinek jest strasznie profesjonalny. Jakby tutaj było profesjonalne. Dobra, nieważne. Yy, ale coś o moście by się przydało powiedzieć. Mianowicie jest to most nad okoliczną rzeką. Fajnie by było, jakby ktoś z was wymyślił nazwę, bo chciałbym, żeby to miasto żyło. Yy, więc no. Yy, wykonałem go z białego betonu, ale to widać. I wzorowałem się na jednym moście, który widziałem w pewnym miejscu na YouTubie. Yy, ale jak się domyślacie, wyszło mi o wiele gorzej niż yy, temu youtuberowi. I w zasadzie to tyle. Most prowadzi przez rzekę, za którą będzie rozwijało się dalsze miasto, tylko zmienię biom na świąteczny, znaczy na zimowy, bo w sumie niedługo, za niedługo będą święta, więc no, sezon świąteczny uważam za otwarty. Tak poza tym to nie mam za bardzo nic do powiedzenia. I no to w sumie tyle. Następny odcinek będzie no kiedyś. Nie no, postaram się, żeby jeszcze w tym tygodniu był, tak do niedzieli. Tak jak tam jest McDonald's, to zrobię coś w stylu zagłębia fast foodów. Więc nie wiem, możecie zgadywać, czy to będzie Subway, czy Burger King. Możecie. A i jeszcze jedna ważna sprawa, zanim skończymy. Bo wiecie, filmy z Minecrafta i z Lego w ostatnim czasie yy, zacząłem wrzucać, powiedzmy, bez głosu, bez mojego komentarza i była muzyka w tle. I po prostu chciałbym wiedzieć, yy, co wam się bardziej spodoba, co wam się bardziej podoba, co wam jest przyjemniej i milej oglądać się.
Czy jak jest po prostu jakaś muzyka w tle i po prostu pokazuję to, co zbudowałem. Więc no, fajnie, jakbyście się wypowiedzieli, bo też no, robię to dla was. No. A co do mostu, to ta, to te przęsło jest takie, no mogłoby to lepiej wyglądać faktycznie. Dobra, tyle. Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, czy tam cokolwiek robicie. I do zobaczenia kiedyś bądź tam, no jeszcze w tym tygodniu. Także trzymajcie się.